Siemano, siemano widzowie, z tej strony Kamyk, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Rebirth Champions Ultimate. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, otworzymy sobie siedemset takich Halloween ticketów właśnie w nowym darmowym Forever Packu. Ale widzowie, dlaczego powiedziałem, że otworzymy sobie ich siedemset? Przecież mam ich tylko sześćset siedemdziesiąt dwa. A to dlatego, ponieważ widzowie, w tym darmowym Forever Packu mogą wypaść właśnie też te właśnie Halloween tickety, więc na pewno tutaj mi te trzydzieści wypadnie i dlatego właśnie powiedziałem, że widzowie, będziemy otwierali ich siedemset. Ale zanim widzowie otworzę te tickety, ty, mój drogi widzu, bez przedłużania zostaw sobie teraz łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, no i ja już cię, widzu, zapraszam do oglądania. Okej, widzowie, no to co? Myślę, że na spokojnie sobie takich siedemdziesiąt trzy na spokojnie widzę, teraz możemy sobie otworzyć, czemu by nie, widzowie. No tutaj raczej nie będzie za dużo cięć, no bo nie ma tutaj co ciąć, no najwyżej po prostu, no co, mm, po, tutaj się potnie jakieś sceny, ale widzowie, z tego najlepszego oczywiście, z tego Forever Packa, co najlepsze możemy dostać, to oczywiście właśnie takiego Candy Corna, widzowie. On daje nam aż sześćdziesiąt kudek klików oraz piętnaście tysięcy, widzę, nowej waluty. Więc jeżeli nie wiecie, o co chodzi w tym evencie i nie wiecie, co tu się robi, no to polecam sobie zajrzeć na ostatni odcinek, ponieważ nagrałem właśnie na ten temat. Widzowie, tutaj też, jak zobaczyłem wcześniej, dostałem najlepszą kostkę w grze, więc na pewno sobie na końcu odcinka wyrolujemy je, więc to zobaczymy. O, i jak widzicie, są też takie nowe klucze. No i wam mówiłem, dostajemy te tikety, więc no widzicie, otworzymy raczej ich siedemset, jak i nie więcej. Więc myślę, że naprawdę, naprawdę, naprawdę spoko. No tu dostajemy, widzę, jakieś potki, no nic w sumie ciekawego. Fajnie, że przynajmniej dostajemy te potki na yy, Halloween, yy, na Halloween event, tak? Ponieważ yy, są one dobrym sposobem, żeby właśnie sobie na nim jak najwięcej tej waluty zarobić. Jak, jak widzicie, ja mam jej trzysta sześćdziesiąt cztery B, więc no myślę, że jest nawet ok. Dobra widzowie, otworzyliśmy sobie już siedemdziesiąt ticketów, więc moim zdaniem teraz powinniśmy sobie otworzyć ich ponad, a powiedzmy, powiedzmy sto. Więc dobra widzowie, no ja nie będę was tutaj tak męczył tymi ticketami, więc dajcie mi sekundkę i ja ich otworzę sto i zaraz się widzowie widzimy. Okej widzowie, ja już ich otworzyłem sto i zobaczmy, czy coś nam fajnego wyleciało. No, wyleciało na pewno jakieś klucze, jakieś potki, ale to w sumie to praktycznie nic. Więc co, otwieramy dalej. Okej widzowie, ja bym sobie to tak pootwierał, nie wiem, zobaczymy. No otwieram oczywiście wszystkie, żeby nie było oczywiście. Żeby tutaj nikt nie powiedział, że sobie trochę zostawię, bo nie, otwieramy widzowie wszystkie te tikety. Widzowie, możecie też w komentarzu napisać, ile wy macie właśnie tych Halloween ticketów, czy otwieracie tego Forever Packa, czy zachowujecie sobie te tikety na part drugi. Ja no raczej je sobie otworzę, oczywiście do końca tego partu pierwszego, właśnie na tym evencie halloweenowym. Będę miał również ich pewnie też z pięćset około, jak nie więcej, więc też sobie oczywiście otworzymy je. I wy też możecie dać znać w komentarzu, czy czekacie na part drugi tego eventu, bo ja, no powiem wam, bardzo, bardzo, bardzo się tym jaram i czekam już na part drugi właśnie tego eventu, ponieważ part pierwszy jest mega, mega, mega zarąbisty.
Oczywiście też możecie w komentarzu ocenić, jak wam się podoba. Mi się mega podoba, dla mnie jest takie dziewięć na dziesięć. Czemu dziewięć na dziesięć się pewnie spytacie, bo ponieważ widzowie, zawsze mógł zostać zrobiony lepiej, ale oczywiście też nie ma się do czego przyczepić. Widzowie, teraz sobie otworzę dwieście ticketów, więc ja nie będę tu was męczył tymi yy, ticketami, to jak będę miał dwieście, to widzowie się do was odezwę, więc dajcie mi widzę sekundkę i ja tylko to otworzę i się widzimy. Okej, widzowie, już otworzyłem kolejne dwieście ticketów i zobaczmy, czy coś tu nam fajnego poleciało. No jak widzowie patrzę, no to poleciało nam jedynie potki, trochę kluczy, no i dużo, dużo, dużo potek, więc no jedyne to w sumie, jedyne to. Oczywiście te Halloween Shopie, upgrade'y mam zrobione, więc no myślę, że nawet spoko. Dobra, ale to nie widzę nie na dzisiaj, to nie na dzisiaj. No i co? Otwórzmy sobie teraz, nie wiem, sto takich ticketów. No otwórzmy sobie sto, czemu by nie? To mogę w sumie tutaj je z wami otworzyć, dlaczego by nie? Oraz widzę, możecie też napisać w komentarzu, jak tam wam mija dzionek. Aktualnie widzowie o godzinie nagrywam to dwunastej trzydzieści siedem, ponieważ o godzinie dziesiątej wróciłem już ze szkoły dzisiaj, więc to dzisiaj dla was to wcześniej mogę nagrać. Więc to co, możecie też napisać, o której żeście dzisiaj wrócili ze szkoły i jak ten odcinek. Myślę, że wleci to będzie około godziny piętnastej, może szesnastej. Zobaczymy coś o, o tych godzinach, albo może nawet i wcześniej. Jeżeli uda mi się wcześniej zmontować, to pojawi się o wiele, o wiele wcześniej. Więc to co? Dobra, jeszcze widzę trzydzieści tutaj ticketów tych, zostało, żeby otworzyć sto. Zobaczmy, czy coś tu fajnego poleci. Jak na razie widzę, co jedyne poleciało, to chyba tylko jakieś garnki, no i potki na Halloween. To jedyne, co ciekawego właśnie teraz poleciało. No tutaj coś nie chce lecieć ten Supreme, Roksek. Ja ci mówię, jak dasz teraz mi tego Suprema, to ja kurde nie wiem, co ci Roksek zrobię. Chłopie, nie wiem, co ci zrobię, ale będę bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Więc no dobra, widzę, ostatnie sto ticketów nam, mi zostało, więc to co? Ja otworzę teraz pięćdziesiąt i widzimy się, jak zostanie mi, kurde, no ostatnie właśnie pięćdziesiąt ticketów. Okej, widzowie, zostało mi już ostatnie pięćdziesiąt ticketów, więc otworzę tutaj sobie już z wami, żebyście widzieli, co leci z ostatnich pięćdziesięciu ticketów. No, powiem tak, czy drop jest dobry? No, może komuś się poszczęści, dostanie tego Suprema, no ale jak ja patrzę, ile już wydałem ticketów na tego Forever Packa, to sądzę, że raczej go już nie dostanę, chociaż jest zawsze na niego jakaś szansa, tak? Ale on jest, widzę, rzadki, on jest akurat mega rzadki, więc się nie dziwię, że dużo osób właśnie też go nie ma, no ale no, powiem tak, no jest rzadki. Widzę ostatnie dwa tikety, ostatni ticket, no i widzowie, koniec. Koniec, widzę pięćset, co ja gadam, widzę siedemset, widzę ticketów poszło na tego Halloween y, Forever Packa i co dostałem? No powiem tak. Ogólnie widzę, podsumujmy sobie drop. Dostałem no dużo potek halloweenowych różnych tierów, trochę cukierków, trochę tych garnków, trochę kluczy, no i to w sumie no tyle. Jedynie jeszcze dostałem dużo potek, więc naprawdę to też spoko. Ale widzę, otwórzmy sobie jeszcze tą skrzynkę za te klucze. Może tu coś wypadnie na fajnego. Zobaczmy, widzowie. Aha, no. Możesz mi się tym kliknąć? Dziękuję, dziękuję.
No i czy coś dostaliśmy fajnego? Kurde, no... No nie wiem, czy coś dostaliśmy fajnego. Widzę, że dwa garnki dostaliśmy. Mamy jeszcze osiem kluczy, to sobie widzę je użyjmy. I coś dostaliśmy? No raczej nie. Czy jakiegoś peta żeśmy dostali? To też nie. Więc no, w ogóle ja nawet nie wiem, czy z tego da się jakiegoś peta dropnąć. Jak da się, widzę, to też możecie napisać w komentarzu. No to co, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. A, widzowie, zapomniałbym, konkursik oczywiście, jak co, co każdy odcinek. Widzowie, w dzisiejszym odcinku y, będziecie mieli do wygrania w sumie, co bym wam tutaj dać. Takiego, <laughs> może, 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 widzowie, a taką wiedźmę widzę, co wy na to? Taką wiedźmę, takiego ekskluzywa, więc widzę, jeżeli chcecie wygrać tą wiedźmę, to co jedyne musicie zrobić? Łapeczka do góry, subik z dzwonkiem na kanale oraz w komentarzu musicie napisać swój nick z Robloxa. Oraz co do zwycięzcy, to wyświetla wam się teraz na ekranie z poprzedniego odcinka. Serdecznie mordeczko ci gratuluję oraz napisz do mnie na Discordzie, do którego będziesz miał, miał, miała linka w opisie. Więc dobra widzę, dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka i co? Widzimy się już w kolejnych. Siemano widzowie i cześć!